Cześć kochani, witajcie na moim kanale, a dziś przychodzę do Was z kolejnymi nowościami ze świata Movie Star Planet dwa. A jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Może najpierw zaczniemy sobie od motywu. Motyw prezentuje się tak. Moim zdaniem jest taki, no taki sobie, nie podoba mi się za bardzo, nie siedzi mi. Możecie napisać w komentarzu, jak Wam się podoba, ale dla mnie jest taki średni. Może teraz przejdźmy do setu zalogowanie. Prezentuje się tak. Moim zdaniem zły nie jest, chociaż te włosy mi no nie za bardzo się nie podobają, jak to woli, ale zły nie jest. Teraz przejdziemy sobie do pakietu. Moim zdaniem to jest sztos. Patrzcie na to. Mamy wariant męski oraz damski. On jest po prostu przecudowny. Nie wiem, jak wy uważacie. A tu jeszcze wam pokażę zwierzaka. Jest przeuroczy i moim zdaniem to jest jeden zwierzak z wielu najładniejszych zwierzaków z pakietów na M S P dwa. Nie wiem, jak myślicie, ale ten pakiet to jest po prostu koks, naprawdę. Jak tak mówimy o zwierzakach, to na evencie również pojawią się zwierzaki w sumie jak co roku. I patrzcie, jak one się prezentują, są mega cute. Naprawdę są cudowne. Nawet mamy Buni, więc wow, naprawdę ja się tego nie spodziewałam. Są po prostu piękne, naprawdę. Dobra, już przechodzimy do ostatnich nowości i to jest mega mocne. Uwaga, to będzie kalendarz adwentowy, rozumiecie to? To jest mega mocne, naprawdę. Jak tu widzicie, są no powtórki, nie? To jest logiczne, ale rzeczy są super, naprawdę podobają mi się. Źle nie jest, <laughs> więc serio, twórcy tutaj się mega postarali w tym roku. I oczywiście jeszcze będą zadania od Exmo, które pojawią się drugiego grudnia i za to też będzie set. Ja już go widziałam, ale niestety zdjęcia tutaj dla Was nie mam, więc będziecie musieli znaleźć u kogoś innego, ale dla mnie ogólnie jest spoko. A Wy możecie dać znać w komentarzu, jak Wam się podobają te nowości, bo dla mnie to jest petarda. <laughs> Dobra, to na tyle w tym odcinku, więc możecie zostawić łapę w górę oraz suba na moim kanale, będę mega wdzięczna. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia.